Koncepcja i projekt nowej linii tramwajowej do Mistrzejowic niestety nie oparły się zjawisku fake newsów. Najlepiej rozwiać te mity na podstawie liczb. Zacznijmy od najważniejszego fake newsa, że pasy ruchu zostaną poszerzone i będzie ich więcej. Nic bardziej mylnego, a dokładniej widać to na liczbach. Obecnie powierzchnia dróg na trasie przyszłego tramwaju to nieco ponad sześćdziesiąt sześć tysięcy metrów kwadratowych. Będzie nieco ponad sześćdziesiąt pięć tysięcy. Zyskają za to piesi i rowerzyści. Przybędzie chodników i dróg rowerowych tam, gdzie do tej pory ich nie było. Następna sprawa to fake news mówiący o wpływie na środowisko i betonowaniu okolicy. To nieprawda, bo torowiska zamiast betonowo-asfaltowe będą zielone. W stosunku do pierwszej koncepcji spadki udziału betonu i asfaltu są więcej niż znaczące. Do tego część dachów wiat przystankowych będzie zazieleniona, a część będzie miało panele fotowoltaiczne. Stare drzewa w okolicy będą zasilane substancjami odżywczymi. Kolejny fake news dotyczy postulatów mieszkańców. W procesie projektowania głos sąsiadów inwestycji był mocno brany pod uwagę. Lista tych, które zostały wzięte pod uwagę, jest długa, to tylko te najważniejsze. Tak wyglądają fakty, a nie fake newsy dotyczące linii tramwajowej do Mistrzejowic.